O, się przemyśliło. Auć. Kurde.
O matko!
Dziad. Dobra, tankuj go, tankuj.
Jak mam tankować bez życia, no?
Nie wiem, ale tankuj. Uaa!
No i znowu mnie zamroził.
O, to zamrażać umie? Ciekawe.
No kurczę. On wygląda jak koleś od ognia, wali ogniem, a zamraża. What the fuck? W ogóle, jak można kogoś zamrozić przy lawie?
Poty.
O, znowu. Fuck you, nie walczę z tobą.
Nie dzisiaj.
<laughs> Wkurzyłem się, strzelam focha. Oszukujesz.
Wow, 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 wow. Gdzie on jest? Tutaj.
Mam w sumie złą wiadomość. Po tym się kończą.
Cela bielnie staje pola. Wow.
Aaaa! Co?
Ej, no daj mi dojść do ciała, głupi diabulcu. Gramy w Diablo, zabijając Diablo. Wow. Już się wracam do miasta. Byłem uchachany z tego powodu.
Gdzie on jest? Wow, okej. Po naszych ciałach już widzę.
Całkiem miło by było, gdyby gra sama te poty miejsce zwracała.
No, wystarczy przytrzymać shift przy kupowaniu, wiesz? Fuck!
Nie, nie o tym mówię, że nie mówię o kupowaniu.
T P, T P, szybko T P, bo jak dedniesz, to przesrany. Thank you. Au. Ty yszujo, o. Musisz de...
To chyba nie zadziałało. To też nie.
Uuu. <laughs>
Wow, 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 gdzie on pobiegł? Jak pies. Zresztą on biega jak pies. Zauważyłeś?
No.
Re Reksio Diablo. Diablo Rex. Do nogi.
O fuck, znowu zaczyna.
Trochę mu bliżej do piekielnego ogara niż do... Jeszcze trochę, jeszcze trochę.
Już! Prawie! Mm.
Zaraz cała chwała będzie moja.
O fuck you, nie, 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 nie. Ha!
Haha! Tu, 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 tu. Gotycka tarcza, czyli Sigon. Chyba.
Moje. Nie dam. No masz.
Po co mi szeroki topór dla czarodziejki?
Nie wiem, reszta rzeczy jest moja.
Arr. Zadanie wykonane.
Ech.
Jej. Diablo nie żyje. Zabiliśmy demona. I gdzie teraz on pójdzie po śmierci?
E.
<laughs> Znowu wróci to. Ty, ale...
Bo ja wiem.
Chwała nie będzie światu. Udało ci się dokonać niemożliwego. Diablo i Mefisto zostali wygnani z powrotem do czarnej otchłani. Aha, okej. Z której niegdyś powstali, a spłowione kamienie dusz przestały istnieć.
Co? Ej, wróć. Jeśli, jeśli powstali w czarnej otchłani, to musieli się z niej wydostać. Więc... O, o, o.
Nie kwestionuj fabuły. Kiedy jednak tu trwała walka z Diablo, Baal powstał w świecie śmiertelników, tworząc armię piekielnych sług. Teraz jego legiony poszukują kamienia świata, prastarego źródła wszystkich kamieni dusz i ich mocy. Pozbawione zostało zgliszcza i zniszczenia, siły zła wgryzły się głęboko w ojczyznę barbarzyńców, kierując się bezpośrednio na szczyt góry Arreat. Baal zna to miejsce, śmiertelniku, to właśnie tam spoczywa błogosławiony kamień świata. A teraz wejdź w portal, który dla ciebie otwarłem? Otwarłem?
Otwarłem.
Przeniesie się do miasta barbarzyńców, które zwie się Harrogath. To ostatni bastion zakonu na zboczach góry Arreat. Dzięki za, że otwarłeś mi.
Tylko ja nawet taki fajny item mi wypadł. No, jak nie masz czasu?
Otwarłeś portal.
No.
Co tam chcesz?
No. O.
A co masz?
No.
No, Eisenhart to jednak był. Taki Eisenhart.
No pochwalić się.
Eisenhower.
Isengard? Isengard.
To w końcu poziom normalny, gdybyśmy grali na piekle, by coś lepszego mogło wypaść.
Dobra. Jakiś syf z niego wypadł naprawdę.
Choć niekoniecznie. No cóż, piąty akt to jest akt opcjonalny, ponieważ doszedł wraz z dodatkiem Pan zniszczenia.
Nie, właściwie tylko ta tarcza i... Tylko ta tarcza była fajna.
Jest to... <laughs> Jest to dość długi akt. Jest strasznie długo, dużo jest biegania i dużo lokacji nowych
O, to dobrze, bo już mi się nie chce tego robić. Pa!
w tym akcie.
<laughs> Fuck.
Eee...
Fuck. A może coś, jakaś dobra wiadomość?
Możesz przenieść się sekretnym portalem, na, gdzie rozdają darmowe pączki.
To ostatni akt.
Nie wiem, dlatego jest sekretny. Jestem po, po.
Gdzie?
O.
Fuck. To skąd o nim wiesz?
A, myślę, że tutaj można zakończyć. Już początek aktu. Czekaj. O. Stajmy sobie przy tym dziadu.
Dobra, to może jeszcze jeden quest i kończymy.
Zdjęcie, rodzina. <laughs> Nie jesteś moim tatą.
Okej. Zrób ładny obrazek.
Oh, ale dzisiaj głupot dużo powiedziałem. Dobra, tu był LavosCore.
<laughs> Mamo, byłem w Harrogath.
I zapraszamy na następny, następną sesję. Zagrajmy w, razem w Diablo dwa Pan Zniszczenia.
I C L pięćdziesiąt pięć.
Cześć.